Cześć, witam wszystkich gorąco. Tematem dzisiejszego filmiku jest, jak przygotować się do testu karate, czy testu do promocji w karate, czy też jak przygotować się do testów sprawnościowych, czy tam fizycznych, no, tego typu testów. Ten filmik staram się oprzeć na moim doświadczeniu, które przeżyłam, kolejnym doświadczeniu, ponieważ przeszłam kolejny test promocyjny w karate, tym razem na drugiego stopnia, czarny pas drugiego stopnia. Test dosyć trudny, ale to jeżeli macie pytania, jak wygląda taki test, czy testy karate, to był mój drugi test na czarny pas, pierwszego stopnia, teraz był drugiego stopnia. Jeżeli macie jakieś pytania na temat, jak ten test wygląda, to nakręcę inny filmik, ponieważ mogę nawijać przez długo. Dobrze, więc teraz jak przygotujemy się do testu, czy jak ja się przygotowałam do tego testu? Po pierwsze, było mi bardzo ciężko podjąć decyzję, czy powinnam w ogóle przystąpić do tego testu. To nie to, że ktoś tam mi powiedział, że jeżeli chcę. Do takiego testu muszę zostać zaproszona przez mojego instruktora, który pewnego dnia stwierdza, gotowa? Nie gotowa, czy jeszcze muszę trochę potrenować. To był test, w ogóle to kiedyś zostałam już zaproszona, tylko niestety byłam w ciąży, więc nie mogłam przejść przez test. Wiadomo, z wiadomych powodów. Chyba bym się przewróciła, nie? Balans trochę był inny. Dobrze, wracam do tematu. Było mi bardzo ciężko podjąć decyzję, ponieważ ten test jest ciężki, naprawdę ciężki, wielodniowy, z kilku względów, ponieważ z chwilą się dowiedziałam o tym teście, zaczęłam szkołę, wiadomo, że teraz mam dziecko małe w domu, mam tyle zajęć po głowie, jeszcze na dodatek musiałabym trenować, a wiedziałam, że muszę trenować dosyć dużo. Nie tylko tyle, karate się na ogół kojarzy ludziom, że muszę się z kimś bić. Też, zgadza się, ale oprócz tego jest jeszcze dużo innych elementów tego testu. Jest materiał, no inne rzeczy. Tak jak chcecie, nakręcę filmik. Zmierzam do tego, że naprawdę miałam bardzo mało czasu i wiedziałam, że nie będę miała tego czasu na tyle, żeby się do tego przygotować, trenować, czy nawet chodzić na karate, żeby się do tego testu przygotować, prawda? Więc mój pierwszy taki instynkt był, że no niestety nie mogę tego zrobić. Ale z drugiej strony wiedziałam, że coś takiego potrzebuję, ponieważ z kilku względów, ponieważ wiedziałam, że jednak jeżeli to karate zaczęłam już coraz, na to karate zaczęłam coraz mniej chodzić, mam naprawdę dużo obowiązków i wiedziałam, że jeżeli do tego testu nie przystąpię, to będę chodziła coraz rzadziej, coraz rzadziej, coraz rzadziej i ewentualnie po prostu jako następująca konsekwencja nie będę w ogóle chodziła na to karate. Więc wiedziałam, to było dla mnie bardzo ważne, żeby się jakoś zmobilizować i przystąpić do tego testu. Dobrze, w jaki sposób to zrobiłam? <clears throat> Jestem niesamowicie zadowolona, ponieważ mi się udało.
Ale tak, czas, którym dysponowałam, a nie miałam tego czasu w ogóle żadnego na te ćwiczenia, staram się zorganizować krótkie ćwiczenia, bardzo intensywne. Czyli ćwiczenia, które widzieliście na moich wideo, na filmikach, krótsze, jeszcze bardziej intensywne. Czyli na przykład takie tabaty na bieżni, używałam dużo bieżni do tego, bardzo intensywnie, krótko. I naprawdę czasami miałam tylko 10-15 minut, więc tego czasu miałam minimalnie, nie? Ale lepsze 15 minut niż w ogóle tego czasu mieć. Tracę głos. <coughs> Przepraszam bardzo. Także to było tak. To były takie ćwiczenia, bieżnia. Jeżeli nie byłam na bieżni, ciężarki. Ciężarki bardzo ciężkie, praktycznie maksymalnie mogę wytrzymać 8, 9, 10 powtórzeń każde ćwiczenie. Bardzo szybko, żeby po prostu ta intensywność była naprawdę intensywna. I tyle. Najgorszą częścią przygotowania do mojego testu to było około 3-4 tygodnie przed testem. To jest chwila, kiedy naprawdę powinnam się do tego przygotować, trenować intensywnie, nie tylko ciężarki, ale też bieganie, no, wytrzymałość i również wytrzymałość, no, trenować to karate, nie? Czyli kopniaki, jakieś bicia się i tak dalej. Tego czasu w ogóle nie miałam. Miałam papier do napisania, jeszcze inne rzeczy mi się zwaliły na głowę. Także nie ćwiczyłam, nie? I w tym momencie już było dla mnie za późno, żeby się wycofać. Teoretycznie, ale co? Po prostu siadłam, pomyślałam sobie, że tak, że tyle lat trenuję, tyle lat ćwiczę, jeżeli ja tego testu nie mogę przejść, to naprawdę jest chyba tragiczne. Więc to była moja perspektywa, <laughs> żeby przystąpić do tego testu. Jednak mi się udało. Co się stało? Musiałam się mentalnie przestawić i zaufać sama sobie, że wszystkie lata treningu są na tyle wystarczające, że po prostu, że powinnam być okej, że powinnam przeżyć i mi się nie stało. Przeżyłam, nic mi się nie stało. Nie było tak źle, jak przypuszczałam z moim przygotowaniem, ale to jest właśnie to, że jeżeli przystępujecie do jakiegoś testu, to jest wasze mentalne nastawienie jest ważniejsze niż może fizyczne, po pierwsze. Po drugie, teraz odbiegam od tematu, przesuwam się na temat, jak się przygotować do testu sprawnościowego. W waszym przypadku uważam, że powinniście znaleźć plan, czy no nie wiem, jest jakaś rozpiska, jak ten wasz test sprawnościowy wygląda, ćwiczenia, które musicie wykonywać, nie wiem, 10 pompek, potem biegniecie, robicie jakieś przysiady, da, czy wspinacie się po drzewie, cokolwiek, drabinka. Musicie sobie ustalić ten program, który jest i po prostu te ćwiczenia wykonywać. Im więcej, tym lepiej, wiadomo, prawda? Im więcej się przygotowujecie, tym lepiej. Tyle. Nie ma żadnej, żadnej sztuczki. Często dostaję takie pytania, o, mam tydzień czasu, jak się mogę przygotować do takiego testu, on jest dosyć ciężki, nie mam tego czasu. Im wcześniej, tym lepiej. Zamiast marnować czas na pisanie e-maili, po prostu do roboty, nie? I działamy, ostro się przygotujemy, ponieważ nie ma czegoś takiego, że o, wstanę rano i nie wiem, jakiś cud się stanie i będę tego testu dobrze przygotowany. Tyle. Im wcześniej, tym lepiej. Im więcej, tym, no nie wiem, nie chcę mówić, że im więcej, tym lepiej, bo czasami to jest za dużo, jak się ćwiczy. Może zacząć powoli, trochę więcej, powiedzmy od 10 pompek tam do 20, 30, no nie wiem. Nie wiem. Ale te ćwiczenia, które będą na teście, te ćwiczenia wykonujemy, ponieważ ważne jest to, żeby wasze ciało było nie wiem, zapoznało się z tymi ćwiczeniami i nie była żadna jakaś tam przeszkoda dodatkowa, prawda? Jednak z mojego doświadczenia mogę Wam powiedzieć, że bardzo ważne jest, żeby sobie samemu zaufać. Na tym też polegają testy, nie tylko fizycznie, jak się fizycznie wykażemy, ale również mentalnie, ponieważ ten element mentalny jest bardzo ważny chyba w większości jakichś tam testów fizycznych, prawda? Ludzie panikują, że o, nie przebiegnę, o, nie dam sobie rady. To też są testy, czyli po prostu bierzemy głęboki oddech i po prostu brniemy do przodu. Mam nadzieję, że się wskazówki przydały. Życzę Wam wszystkim powodzenia i do usłyszenia następnym razem. Cześć!